A cześć, moi drodzy, mówi Szymek. Mam dla was dzisiaj ciekawy tutorial, jak zrobić efekt kratowanej koszuli. Jak widać, mam tu gostka. I wam pokażę, jaki efekt, jakie pędzle użyłem. Ach, czekajcie, bo muszę dać tu normal. Zaraz powiem, co i jak i co zrobiłem, bo da się taki efekt zrobić, bo pracuję nad animacją. Jeszcze jej nie skończyłem. Podoba mi się bardzo ta biblioteka pędzli. Q-Desk Cross. Zaraz wam powiem, co zaimportowałem, abyście mogli z tych pędzli skorzystać i gdzie je pobrać. Settings, Manage Resources. Tutaj są zaimportowane. Powiem wam, co zaimportowałem to. Ale tu powinno być więcej. Rakuri Brush to zaimportowałem. Krita domyślnie sam, to już było w tym. RGBA Brushes to już było. Jak chcecie zaimportować, to robicie coś takiego. Import Bundles. I mam tutaj tu trzy paczki pędzli, które pobrałem, już powiem z jakiej strony. Bo muszę wam pokazać, bo to jest ważne. Resources, zasoby. Ramon Miranda, Muses, to są pędzle. No ja chyba to już pobierałem. Aha, bo ja tego nie rozpakowałem. Tutaj popełniłem jeden błąd. Aha, ja muszę sprawdzić coś, moi drodzy. Choroba jasna, kompletnie o tym zapomniałem. Ja tego po prostu nie rozpakowałem. No i importujemy bundles. Zobaczymy to, bo jestem ciekaw. Tu się powinno pojawić. Mamy to, tego nie używałem. Po tej stronie są aktywne, a tutaj są... To jest wykluczone. Ta wersja pędzli nie jest taka dobra w porównaniu z tym, co mamy. I teraz tutaj, moi drodzy, to powinno być widoczne, ale sprawdzę póki co. Rakuri. Szkoda, że nie mam możliwości, aby pokazać tylko te pędzle. Paczki. Muszę zgłosić do deweloperów, aby podzielili to. To powinno tu być, to jest inny zestaw. Chciałbym wam to pokazać, ale szukam tego zestawu. Chyba że dam szczegóły.
O, w szczegółach więcej widać. Słabo widać, muszę to powiększyć. Dobrze, że dodali do najnowszej wersji to. To użyłem, moi drodzy. To widzicie ikonkę ołówka? Znaczy to, że jest ostatnio używany. A jak chcecie używać historii pędzla, aby używać tylko z tych pędzli, które najczęściej używacie, bo do animacji używam tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, maksymalnie 9 presetów. Nie dodawajcie nowego pędzla, używajcie tylko tej najczęściej używane. Tutaj ustawienia, Dockers, Brush Preset History, to jest ważne i to jest ważne. I co jeszcze używam paletę, warstwy, a to? Nad tym się zastanawiam. Timeline musi być, to oczywiste. Comic Manager nie potrzebuję, to jest dla mnie, to jest zbędne. Jasną skórkę, bo mi wygodniej pracować. Ja teraz pokażę, bo nie zamalowałem. Holender, chyba zamalowałem już. Holender, niedobrze, a chciałbym wam to pokazać. A szkoda, że to tak zamalowałem. Wiecie co? Pokażę wam na przykładzie tego tu. Okej, dobra, nie będę przedłużał. Niestety spróbuję jaśniejszy kolor. Efekt koszuli. Na klawiaturze mogę zmieniać rozmiar. A jak chcecie ze skrótu korzystać, możecie też użyć to jako gumki. No to trzeba wejść do ustawień. Configure Krita. Skróty klawiszowe. Ja zaraz, moi drodzy, muszę iść spać. Brush size. Zmniejsz rozmiar pędzla, zwiększ rozmiar pędzla. Ja sobie tak ustawiłem przełączanie warstwy. Mogę strzałkami na dół i do góry przełączyć warstwę. Jest po prostu dużo wygodniej. No i mamy naszą koszulę. Aha, bo zapomniałem dodać, jak pobieracie pędzle, to tutaj musicie się zalogować. Nie pamiętam, czy to było to, czy to. Jejku, czemu to nie jest podpisane? Czekajcie, bo kurde mi się już myli.
Czemu to nie jest do choroby podpisane? To chyba jest to. Sprawdzę, moi drodzy, ale nie jestem pewien. To chyba używam, moi drodzy. Ale jak już chcecie pobrać to, to musicie się na DeviantArt zalogować. Ach, nie działam, bo nie używam mojego internetu, tylko internetu z telefonu. Z niewiadomych przyczyn blokuje mi DeviantArt. Niestety, ale musicie się zalogować. To nie jest takie trudne. To jest darmowe, tylko DeviantArt. Aby to pobrać, musicie się zalogować, zarejestrować, a potem zalogować. Bo te pędzle też są ciekawe. Czy ja to importowałem? Holender, chyba nie. Ja pierniczę. Ja to chyba nie importowałem, moi drodzy. O ja. Co to jest? Trzeba to sprawdzić. Już to sprawdzę, bo jestem ciekaw, co to jest. To jest ciekawe. No, mamy tutaj pędzle. O, mamy, że możemy trawę rysować. Kurde, nie chcę, moi drodzy, teraz wam tego pokazywać. Musiałbym nową kartę otworzyć. Wiecie dlaczego? Holender, chciałbym wam naprawdę pokazać, ale wtedy te pędzle nie będą tutaj aktywne. Przepraszam, że nie mogę wam teraz pokazać. A to dlatego, że gdybym chciał wam pokazać teraz, no to nie mógłbym używać ostatnio używanych pędzli, a tworzę animację, moi drodzy. Tu mogę wyższą przeźroczystość dać, do 30. Tu ustawiacie przeźroczystość pędzla, a tu przeźroczystość warstwy, a tu, jak używacie, ustaw jako wymazywacz. Nie wiem, o co chodzi z tą opcją, a ta? Nie wiem, po co ta opcja tu jest, jeszcze nigdy z niej nie korzystałem. Muszę się dowiedzieć i wtedy będę mógł wam opublikować tą opcję. No jak widzicie, utworzyłem mu koszulę kratowaną. Bo tu mam warstwę kolorującą, a u góry warstwę rysującą, ale to ma sens. Tylko trzeba czasami pamiętać o przełączeniu warstwy.
Jeszcze sobie nadpiszę mój drugi projekt jako kopię zapasową. Muszę, moi drodzy, spać iść, bo jutro rano do pracy wstaję. Niestety ten czas tak szybko leci. W każdym bądź razie pokażę wam też, jaką wersję używam, 4.4.3 Alpha. Dlaczego taką? Już tłumaczę. Bo ona ma poprawki. I to sporo poprawek. Wchodzicie tu. Kompilacje dzienne. Kompilacje dzienne, co zawierają poprawki błędów na wierzchu, na szczycie wersji stabilnej. No i dobra. Na przykład z 8 stycznia mamy tutaj te poprawki, z 9 stycznia te. A to tutaj nie ma nic. Przepraszam, ziewałem, muszę iść spać zaraz, bo się nie wyspałem. O, co to jest? Ach, głupoty robię. Czemu teraz się skupiam na Facebooku? Przepraszam. Chciałem wiele rzeczy naraz robić. Tutaj tłumaczę, dlaczego tak jest. Tłumaczę, dlaczego zaaplikowali. Powiem wam tak. Najnowsza wersja mi się podoba, bo się pojawiły pędzle typu watercolor. Bardzo lubię z tych pędzli korzystać, a jak chcecie korzystać tylko ze smużenia, to rozwijacie tą strzałkę tu. Tutaj wybieramy kolor smudge. Ej, moment. Chyba coś z pominięciem czegoś. A, głupoty robię. Nie to, miałem na myśli nie to. Tutaj wchodzicie. Wtedy wam się wyświetlą pędzle tylko ze smużenia. Tak, dlatego on wtedy kojarzy, że ma wam pokazać pędzle związane ze smużeniem. O! To w OpenToonz nawet widziałem. Te pędzle występują, jak używacie grafikę rasterową, moduł raster level, to te presety występują też w programie OpenToonz. Niestety nie ma pędzli od Krity, głównie pędzle z programu MyPaint. Nie mogę się, moi drodzy, doczekać, kiedy Krita będzie obsługiwała pędzle od programu MyPaint.